Tylko na kanale Z serca Pisane. Życiowa układanka. Poznaj losy trójki przyjaciół: Magdy, Witki i Jędrzeja.
Poprzednim razem poznaliśmy na nowo Pawła i jego cud dziewczę. Witka nie mogła znieść szyderstwa ze strony wielkiej damy i puściła ją w błoto. Paweł stara się pogodzić z Witką, ale ona tego nie akceptuje. Konsekwencje całej sprawy były konkretne. Po pierwsze, matka nie odzywała się do Witki. Po drugie, wspaniała Karo jeszcze tego samego dnia kazała się zawieźć na dworzec i tak jak stała, wsiadła w pociąg. Jeszcze o kasę na podróż musiała u Pawła prosić. Kiedy odjeżdżał ze stacji, dotarło do niego, w jak bezsensownej sytuacji tkwił do tej pory. Witka w końcu wymieniła pasek we Fiacie i oddała auto właścicielowi. Chcąc mieć jak najmniejszy kontakt z matką, pomagała Remkowi przy pracach, brała naprawy jak leciało. Jedno się tylko nie zmieniało. Jak tylko Witka weszła do szopy, a przysiadywała tam niemalże cały dzień, zaraz dołączał do niej Paweł. Nic nie mówił, nic nie robił, tylko był tam z nią. Strasznie ją to wkurzało, choć o ciszę mogła winić siebie. Ilekroć mężczyzna chciał nawiązać rozmowę, kasowała go i to nie bawiąc się w ogólniki. Nic sobie z tego nie robił. Miała prawo być na niego zła. Pierwszego dnia pokłócili się solidnie 3 razy. Za czwartym zawołała Remka, żeby go zabrał. Tak się działo, ale Paweł był nieugięty. Wracał po jakichś 15 minutach. Sytuacja w czwartek kształtowała się identycznie. Paweł przyszedł z samego rana i już czekał na nią w warsztacie. Kiedy weszła i go dostrzegła, od razu się naburmuszyła. Idź stąd. Nie odpowiedział. Zajął swoje stałe miejsce w kącie i obserwował ją. Wszystko mu się w niej podobało. Od wyglądu po sposób poruszania się. Rejestrował każdy jej gest i grymas twarzy. Nie mógł sobie wybaczyć, że tamtego lata tak wszystko spieprzył. Dopiero co wrócił z zagranicy i woda sodowa uderzyła mu do głowy. Miał wielkie plany i jeszcze większe marzenia. Tylko że dopiero z czasem zrozumiał, co się w życiu tak naprawdę liczy. Nie był sam przez ten okres, ale zawsze przy jego boku znajdowały się osoby pokroju Karo. Te najłatwiej było zadowolić. Nie interesowały się zbytnio, gdzie i z kim przebywał, byle portfel miał otwarty. I choć można tak przeżyć życie, prawda była taka, że to za inną relacją tęsknił. Kiedy miał doła i szarpał się między być czy mieć, to do tamtego lata zawsze wracał myślami. Już nigdy potem nie czuł się tak bardzo ważny i ceniony i to nie ze względu na pieniądze. Bezgraniczne oddanie oraz zaufanie Witki sprawiało, że czuł się bohaterem. Tylko jej radość się wtedy liczyła, jej aprobata. A potem przehandlował to wszystko za marzenia o wielkim świecie, za postawę jestem wszechmogący.
Po latach pojął, że wszechmogący już był, właśnie wtedy i z nią. Nie miały znaczenia pieniądze. Teraz się zawziął. Przysiągł sobie, że już drugi raz nie pozwoli sobie na jej utratę. Nieważne było, że go wygania i wyzywa. Znał ją przecież i wiedział, jaka jest czuła i wrażliwa. Był bardzo zaskoczony jej skrytością, kiedy spotkali się po takim czasie. Nie odsłaniała się, maskowała odczucia. Nie znał tego, przy nim zawsze była sobą. Paweł, zjeżdżaj stąd, mam robotę. Wsiadła do auta i próbowała je odpalić. Kręcił, kręcił i padł. Wróciła pod maskę i coś regulowała. Znów zakręciła kluczykiem w stacyjce i dodała gazu. Załapał. Ależ była zadowolona. Mimo smug na twarzy i smaru na rękach wyglądała uroczo. Oczy jej świeciły i nuciła coś pod nosem. Serce w nim topniało, ale dobrze, że tyłek miał z żelaza. Tego dnia wyleciał z szopy dwa razy, w tym raz z pomocą Remka. Brat Witki oczywiście nic by mu nie zrobił. Znali się od lat i lubili. Tamtego lata jednak był pewien, że Remek spuści mu łomot za akcję z Wicią i jak tchórz wyjechał jeszcze tej samej nocy. Paweł pokręcił się po okolicy i wrócił na wartę pół godziny później. Tego samego popołudnia rozdzwonił się telefon u Jędrzeja. Zdążył wejść z pracy do domu i jakież było jego zdziwienie na widok dzwoniącego. Jędras! Zagrzmiało z drugiej strony. Już zapomniał, jak głośny jest Remek. No jasne, co tam, chłopie? Pierwsza sprawa i zasadnicza, spoważniał rozmówca. Nadal jesteś przyjaciel Witki? Boże, co za pytanie, zawołał mężczyzna w duchu. Oczywiście, co jej się stało, mów zaraz. Teraz to już Misiek się zaniepokoił. Jej jeszcze nic, ale ja mam już dość. Jędrzej zaczynał się gubić. Co się konkretnie dzieje? Zapytał. A to, że potrzebuję twojej pomocy. Oni mnie wykończą. Tak się nie da pracować. Co się wezmę za jakąś robotę, to już mnie woła. A co ja, wykidajło jestem? Grzmiało w słuchawce. Remek, jeszcze raz od początku, poprosił przyjaciel Witki. Przyjechała na pogrzeb, no nie? Tak. Przyjechał też młody, no nie? Syn sołtysa? Nie. Woźnica? Oj, to to. Chyba mu się lato przypomniało, bo nie odstępuje jej na krok. Siedzi z nią w szopie, jak ona pracuje i ją to wkurza. Parę razy dziennie mnie woła, żebym go wywalił, ale on potem i tak wraca. Oszaleć idzie. Misiek zacisnął powieki. Co tam się wyrabia? Zbić go możesz sam, do czego ci ja? Dopytywał. Ja go bić nie będę! Gruchnęło Jędrzejowi w ucho. My się lubimy. W takim razie jaki masz plan? Ano taki. Po zakończonej rozmowie Misiek usiadł na kanapie, po czym ukrył twarz w dłoniach i wybuchnął śmiechem. Najtrudniejsze było dla niego, że Madzia nie może o tym wiedzieć. Na razie.
Spokojnej nocy, Wiciu, powiedział Paweł i ruszył w stronę głównej drogi. Było po 7:00, kiedy wyszli z szopy. Witka noga za nogą udała się do domu. W sieni prawie zderzyła się z matką. Patrzyły na siebie dwie takie same pary oczu. Jest już kolacja? Spytała dziewczyna. Jak się doprowadzisz do porządku. Usłyszała oschłe słowa. Od razu odszedł ją apetyt. Jak stała, zawróciła. Nikt nie wołał jej z powrotem. Przebiegając podwórko, myślała o Magdzie i panu Mietku. Zacisnęła zęby. Dlaczego jej nie było to dane? Gdyby była gotowa, jeszcze dziś wróciłaby do domu. A więc dom to dla mnie Poznań, zrozumiała. Tam było wszystko, co kochała. Jej praca, jej przyjaciele. I jak raz przypomniało jej się, że Magda i Jędrzej mają się ku sobie. Na pewno za nią nie tęsknią. Rozżalona niesprawiedliwie osądziła przyjaciół, za co zaraz się skarciła. Bolało ją emocjonalne serce. Dokąd miała teraz pójść? Wytarła nos w rękaw. Wiejski kopciuch, powiedziała Karo. Ależ ją tym zdenerwowała. To samo mówił Kamil. Może oni mają rację. Taki Jędrek, jakim się trafił, to na pewno jeden na milion. Jędrzej, chlipnęła w końcu. Madzia. Przez łzy zobaczyła, że stoi niedaleko tego konkretnego drzewa. Co to był za głupi pomysł, żeby tu zostawać? Była zła na siebie. Paweł był tu pierwszy, ale kiedy zobaczył nadchodzącą Wicię, schował się za pniem. Drzewo było bardzo okazałe i jeżeli nie zachce jej się spacerować, to nie powinna go zauważyć. Teraz słyszał jej płacz i bał się poruszyć. Podejrzewał, że znów posprzeczały się z matką. Ale cóż mógł mówić o tej kobiecie? Sam postąpił identycznie. Wiedział, że jego obecność w tej chwili tylko pogorszyłaby sprawę. Witka go nie cierpiała, nie chciała z nim rozmawiać, a pomocy tym bardziej nie przyjmie. Pozostawał tylko milczącym świadkiem tego, co się działo. Było mu bardzo ciężko. Wicia usiadła po turecku i skuliła się. Od czasu do czasu było słychać, jak pociąga nosem. Analizowała, co ma jeszcze do zrobienia. Obiecała bratu, że zajrzy do Fokusa od Litwińskich z sąsiedniej wsi. No i musi skończyć zabawę z WS-ką. Jak wszystko pójdzie dobrze, to w sobotę spotka się już z przyjaciółmi. Ta myśl podniosła ją na duchu. Jakoś dzień zleci. Przypomniała sobie, że Paweł znów będzie siedział jej na karku. A niech siedzi, byle nic do mnie nie mówił, podsumowała. Ten narzucony na siłę kontakt wcale jej nie odpowiadał. Powiedziała w domu, że to już zamknięta sprawa, bo po prostu ludzie się nie zmieniają. Spodziewała się zastać napuszonego dupka, który patrzy na wszystkich z góry, a on nagle zaczyna rozmawiać jak normalny człowiek. Wodzi za nią czekoladowymi oczami i wydaje się być zachwycony każdym jej oddechem.
Przesiaduje w szopie, jakby miał wykupiony bilet do teatru. W dodatku robi to, czego Kamil nigdy nie robił z Magdą. Wyczuwa moment i zagląda jej przez ramię, pytając, co aktualnie naprawia i jak to przebiega. Te chwile były najgorsze. Była bardzo podatna na dobroć, a nie miała pojęcia, czy to nie jest gra z jego strony. Wtedy od razu miał awanturę. Naprawdę nie żałowała mu inwektyw, ale po nim zdawało się wszystko spływać. Dasz radę, Witka, powiedziała na głos i wydmuchała nos. Teraz już zmarzła. Dziarskim krokiem ruszyła w stronę domu, nieświadoma, że jest odprowadzana wzrokiem zakochanego mężczyzny. Ostatni dzień pracy. Wicia wstała w dobrym humorze. Przygotowała sobie szybkie śniadanie i cichaczem wymknęła się z domu. Było lekko mroźno, ale za to słonecznie. Ominęła zabudowania i zatrzymała się na skraju pola. Przymknęła oczy, wciągając głęboko powietrze. To była jedna z tęsknot, gdy przebywała w Poznaniu. Podobnie czuła się tylko wtedy, kiedy Misiek zabrał ją do kurnika. Poznań, przypomniała jej się parapetówka. Ten prysznic. Roześmiała się w duchu, a po chwili już w głos. Potem wyciągnęła ramiona jak do tańca w parze i zrobiła kilka kroków, nucąc pod nosem czerwoną jarzębinę. Z Madzią i Miśkiem wszystko było takie proste. To, co w ostatnim czasie przeszli z Kamilem, bardzo ich scaliło. Potrząsnęła nadgarstkiem i spod rękawa wysunął się puzel. Paweł obserwował ją z daleka i widział czułość na jej twarzy, kiedy spoglądała na bransoletkę. Już zauważył, że się z nią nie rozstaje. Jędrzej. Doszło jego uszu i poczuł się dziwnie. Nie wiedzieć czemu zakładał, że Wicia jest sama. Przecież wcale nie musiało tak być. Zrobiło mu się niemiło na sercu. Jeśli ma konkurenta, będzie potrzebne rozeznanie terenu i odpowiednie działanie. Przede wszystkim trzeba by ustalić, czy to coś poważnego. Odwróciła się i cicho krzyknęła. Przepraszam, że cię przestraszyłem, powiedział pokornie. Nie odpuścisz, wyminęła go. Milczący pochód dotarł do szopy. Witka zdjęła kurtkę i na swoją koszulę w kratkę zarzuciła ciepły polar naznaczony różnymi plamami. Wsunęła ręce w kieszenie, sprawdzając ich zawartość. Śrubokręt krzyżakowy, szmata brudna od smaru i cukierek. Chcesz? Zapytała odruchowo, wyciągając rękę za siebie. Dzięki, wziął od niej słodycz. Co będziesz dziś robić? Fokus ma liczne wycieki, ale znam jazdę Litwińskiego, uśmiechnęła się pod nosem. Mówisz o starym? Chciał wiedzieć. Przecież on też był stąd. Nie, już o młodym, ale co to za różnica, uczył się od ojca. Podeszła do podnośnika i uruchomiła mechanizm. Niebawem odkręcała maskownicę spod silnika. Paweł wycofał się do swojego kąta i nie przeszkadzał.
Remek! Witkę było słychać przez całe podwórze. I tak późno, mruknął pod nosem jej brat. Dochodziła 14:00. Paweł, co tym razem zmalowałeś? Zapytał z przekąsem, wchodząc do szopy. Chciałem tylko pomóc Wici się wytrzeć, powiedział. Dam sobie radę, nie dotykaj mnie, wściekała się. Po co tu w ogóle siedzisz? W co pogrywasz? Mam cię po dziurki w nosie. Nie rozumiesz słowa nie? Napruszyłaś sobie do oka, to nie są przelewki. Stanął naprzeciw niej. Mam jeszcze drugie. Idźże stąd. Paweł, czas na ciebie. Remek wskazał kciukiem za siebie. Cóż było robić? Godzinę później Remek odebrał telefon od Jędrzeja. Ustalili, że amant jest na posterunku i można działać. Pomarańczowy jeep wjechał na podwórze. Dom i otoczenie zrobiły na Miśku pozytywne wrażenie, choć wiekowe, utrzymane w dobrym stanie. Remek wyszedł mu na powitanie. Cześć! Starał się mówić cicho. Są tutaj. Przybyły spojrzał przez ramię na drewnianą szopę i serce zabiło mu mocniej. Zaraz zobaczy przyjaciółkę. Już mocno się stęsknił. Wszystko zaplanowałeś? Spytał brat Witki. Tak, w razie czego bądź w pogotowiu. Uśmiechnął się. Coś ty, tamten niebitny, machnął ręką Remek. Powodzenia. Rozmówca tylko skinął głową i skierował się do wejścia. Witka grzebała pod maską Fokusa. Właściwie robota była zakończona. Wyprostowała się i wytarła ręce w szmatę. Jakaś postać w drzwiach przykuła jej uwagę. Zmrużyła oczy i zamarła. To był Jędrzej, ale rzut oka wystarczył, żeby zobaczyć, że ubrał się bardzo elegancko. Miał ciemnogranatowe spodnie z materiału i wpuszczoną w nie leciutko błękitną koszulę. Dwa górne guziki były odpięte i widać było łańcuszek z puzlem. Zrobił krok do przodu i to odblokowało Witkę, a zarazem zwróciło uwagę Pawła. Jędrzej! Rzuciła się w jego stronę, a on rozłożył szeroko ramiona. Tusia! Chwycił ją w objęcia i podniósł do góry. Oplotła go nogami w pasie i śmiejąc się mocno się wtuliła. Pięknie pachniał. Miała wrażenie, że nie widzieli się całe wieki. Puść mnie, wariacie, pobrudzisz się! Zawołała cała szczęśliwa. Nic mnie to nie obchodzi. Teraz zrobił coś, co kazało jej się zastanowić nad sytuacją. Zsunął ją powoli po sobie, jednocześnie kładąc dłonie na jej pośladkach i przykładając usta do szyi. Tęskniłaś za swoim miśkiem? Zapytał tuż przy jej skórze. I to jeszcze jak! Objęła go za głowę, jednocześnie przyciskając ją do swojej klatki piersiowej. Po raz pierwszy spojrzeli sobie naprawdę w oczy i było to znaczące spojrzenie z jego strony, choć się uśmiechał. Zaczynała rozumieć. Nie wiedziała, skąd przyjaciel się tu wziął, ale znała przecież ich relacje, a to, co się teraz działo, zupełnie do nich nie pasowało. Grał przedstawienie dla niej, a właściwie dla Pawła. No to pogramy, skwitowała w duchu Wicia.
Towarzysz oparł dłoń na jej karku i przyciągał powoli jak do pocałunku. Modlił się w duchu, żeby Witka zajarzyła, o co mu chodzi. <clears throat> Misiek, nie jesteśmy sami. Niby to skrępowana spojrzała przez ramię na znajomego. Paweł, podejdź proszę, powiedziała spokojnie. To jest Paweł, mój znajomy, zaczęła prezentację. A to jest Jędrzej, najważniejszy mężczyzna w moim życiu. Uścisnęli sobie dłonie, a Witka objęła przyjaciela za szyję. Uśmiechała się, zaglądając mu w oczy, a jej gesty były szczere i naturalne. Naprawdę się cieszyła z tego spotkania. Co się stało, Misiek? Miało cię tu nie być. Ha! Czyli niespodzianka się udała. Jędrzej skoncentrował całą uwagę na dziewczynie. Nie uwierzysz, co udało mi się sfinalizować. No, jak to zakochani nie odrywali od siebie oczu. Pamiętasz swoje największe marzenie? No, szeroko się uśmiechał. Nie wierzę, blefowała, gotowa przystać na cokolwiek powie. Mamy ten jacht, zawołał. Może to nie jest jakiś gigant, ale dla nas wystarczy. Dziś wszystko dopiąłem i od razu przyjechałem do ciebie. Nie wierzę, naprawdę? Uścisnęła jego dłonie. Drobno podskakiwała w miejscu. Tak, i czeka na nas na Cyprze, więc ten urlop to załatwiaj migiem. Boże, na Cyprze! Spojrzała na Pawła, bo do tej pory był ignorowany. O mały włos, a zdradziłaby się. Jego mina. Było mu autentycznie przykro. Misiek ma dużą firmę z częściami samochodowymi, wiesz? Wykrzesała z siebie entuzjazm. Ostatnio idzie mu naprawdę dobrze. Nam, Tusia, nam! Wtrącił Jędrzej i objął ją w pasie. A pan czym się zajmuje? Mówiłam, że cię ubrudzę. Witka sapnęła nagle niezadowolona. Na jasnym błękicie koszuli widniała ciemna smuga. Hej! Ujął jej podbródek i spojrzał przeciągle w oczy. Od kiedy ja się przejmuję takimi rzeczami? Podzespoły do komputerów. Już kilka lat udaje mi się utrzymać na rynku. Usłyszeli przygaszony głos Pawła. Jest prezesem, wiesz? Wicia zwróciła się do Jędrzeja. A to gratuluję, kręcimy się na jednym stołku. Jej przyjaciel klepnął go w ramię, ale nie po prostacku. To fajnie. Paweł starał się być uprzejmy, ale ewidentnie czuł się jak piąte koło u wozu. Witka, ja już pójdę. Nie przeszkadzajcie sobie. Miło było poznać, panie Jędrzeju. Mi również. Mężczyzna uśmiechnął się na pożegnanie i zostali sami. Mów, jak żyjesz, kochana. Jędrzej jeszcze raz ją przytulił. Dobrze, a teraz wręcz rewelacyjnie, ale mi niespodziankę zrobiłeś. Podziękuj bratu, szepnął jej na ucho. Przeczuwał, że konkurent jeszcze nie odszedł. Witka roześmiała się, odrzucając głowę do tyłu i w tym momencie spojrzenie jej i Pawła spotkało się. Dostrzegła go w małym okienku, szarpnął tylko głową i odszedł ostatecznie.
Był wstrząśnięty. Nie spodziewał się tego w ogóle. Ale ze mnie kretyn, jak mogłem zakładać, że Witka siedzi sama w tym samym miejscu? Fukał w myślach, idąc szybko wzdłuż głównej drogi. Różnica między zachowaniem Wici, gdy była z nim, a kiedy pojawił się jej partner, była kosmiczna. Nie mógł oderwać od niej oczu. Przez cały pobyt ani razu nie widział jej w tym wydaniu. Prezentowała tylko złość i urazę wobec niego. Z matką też się nie dogadywały, a Remek to zupełnie inna historia. Paweł był bardzo zrezygnowany. Tamten najwidoczniej daje jej szczęście. Nie udawała swoich reakcji, bardzo dobrze je pamiętał. Była przy tamtym taka radosna i swobodna. Tego Jędrzeja wcale nie obchodziło, że Wicia ma brudne ubranie. Przyciskał ją do siebie jak ostatnią deskę ratunku. Jacht. To takie miała teraz marzenia. Ale czy leciała na kasę? Szczerze wątpił. Zwiej żagle, czas do domu. Taka była konkluzja młodego mężczyzny. Obaj jesteście okropni. Witka walnęła brata w ramię. Co ci przyszło do głowy, buraku, żeby taki numer nam odstawić? Remek się tylko śmiał. Orientował się, że siostra wcale nie jest zła. To nie był numer dla was, tylko dla mnie. Żyć mi nie dawaliście tymi ciągłymi kłótniami. Ja jestem zawsze chętny do pomocy, dorzucił swoje Jędrzej. Niech no się tylko mycha dowie, pogroziła mu przyjaciółka. Do Remka zadzwonił telefon i odszedł w stronę domu. Nie, nic jej nie mów, ona o niczym nie wie, powiedział szybko. Niestety, ale skłamałem. Powiedziałem, że jadę w plener, inaczej niechybnie miałbym towarzystwo. No dobra. Wicia przewróciła oczami i westchnęła. Niech ci będzie. To mówisz, tutaj dorastałaś. Rozejrzał się mężczyzna. Stali na dworze i widział niski pobielany dom z ładnymi okiennicami. Zwracały uwagę zielonym kolorem. A gdzie ten uroczy las? Za tobą. Dziś już ciemnieje, więc cię nie oprowadzę. Ale innym razem czemu nie? Mamy w okolicy dużo zwierzyny, mógłbyś porobić ciekawe fotki. Ale to już z Madzią wpadnę, tak jak Bóg przykazał, roześmiał się. Zrobiło im się zimno i na ostatnie kilkanaście minut rozmowy przyjaciele wsiedli do jeepa. Witka, naprawdę tak bardzo ci się naprzykrzał, czy braciszek mnie zbujał? Zagadnął wreszcie Misiek. Chwilę trwała cisza. Jeśli pytasz o to, czy to dobrze, że przyjechałeś, to jak najbardziej tak. Oparła głowę o zagłówek. Nie odstępował mnie na krok. Chciał gadać, wszystko go interesowało. A co mu się stało? Szczerze mówiąc, nie wiem. Przyjechał z jakąś damulką, pustą lalą, która wszystkim pokazywała swoje fochy. Nikt nie był godzien przy niej choćby stać. Podpadła mi już podczas naprawy Fiata. Był też moment, kiedy mi ubliżyła i rozprawiłam się z nią. Co ty mówisz? Jędrzej usiadł twarzą do Wici.
Nazwała mnie wiejskim kopciuchem i powiedziała, że robię karierę przez łóżko. Nieco spłyciła wersję. Nie wierzę. Przyjaciel złapał Witkę za rękę. Tusia! Ścisnęło się w niej serce. To był człowiek, który ją rozumiał. Pochyliła się i objęła go za szyję. Przytulił ją mocno. Aż się boję zapytać, jak ją załatwiłaś. Słabo. Usiadła w błocie, za co obraziła się na mnie matka. Westchnęła dziewczyna. Mężczyzna nie był zadowolony. Kiedy wracasz? Chciałabym jutro, ale nie wiem, czy mi się uda. A mów jak warsztat. No powiem ci, że w poniedziałek ruszacie. Coś ty i nikt mi nic nie napisał? Zmarszczyła brwi. Zakładaliśmy, że wrócisz do tej pory i będziesz miała niespodziankę. Uśmiechnął się ciepło Jędrek. Strasznie za wami tęsknię, ale muszę tu dokończyć parę napraw. Też się tu bawiłaś? Jasne, tylko że ten... On cały czas siedział mi na karku. Było go grzmotnąć i by się zawinął, zażartował rozmówca. Westchnęła tylko. Bardzo przeżył śmierć ojca. Ten Fiat to był prezent dla niego, tylko że woźnica nie zdążył go przekazać osobiście. Pusta niunia wyjechała obrażona, a on został. Chrzani mi, że się zmienił, podniosła nagle głos. Pieprzenie, ludzie się nie zmieniają. Co on sobie myśli? Witka przycisnęła palce do skroni. Zrozumiałem, jestem inny, przedrzeźniała go. Przyjaciel mocno jej się przyglądał. Nie spodziewał się, że to wszystko wywoła u niej tak gwałtowne emocje. Przecież mówiła, że sprawa zamknięta. A jeśli nie kłamie? Spytał cicho. Nie ty, Jędrek. Miał być napuszczonym snobem pokroju Kamila. A nie jest, stwierdził zamyślony przyjaciel. Nie, jest miły i dobry i zachwycony każdym moim ruchem. Zacisnęła pięści. Jędrzej zmilczał. Wreszcie odetchnęła głęboko. Nic to, niebawem wracam do domu i życie wskoczy na dawne tory, orzekła. Będziemy czekać, kochana. Pogładził ją po policzku. Może jakaś kolacja u Magdy albo u mnie? Byłoby mi bardzo miło. Znów widział łzy w jej oczach. W takim razie załatwione. Uśmiechnął się pocieszająco. Teraz muszę już wracać, bo się Mycha zorientuje. Cieszę się, że mogłem się przydać. Wiem, że wiesz, ale... Kocham cię. Bardzo chciała przytulić jego dłoń do twarzy, ale powstrzymała się ze względu na domniemaną zmianę w relacjach między przyjaciółmi. Ja ciebie też, Tusia. Objęli się i dziewczyna w końcu wysiadła. Zatrąbił na odjazd i pomachała mu. Koniec odcinka 36. Choć to ostatni dzień Witki w domu rodzinnym, przewrotny los sprawi, że będzie wdzięczna Pawłowi za pomoc. Czy teraz ich relacje się naprawią? Jak na to wszystko patrzy matka dziewczyny?